Mimo że Zgorzelec to nie Wrocław i nie Warszawa, to o 15 naprawdę trudno wydostać się z miasta. Co o korkach myślą piesi i co na ten temat sądzą kierowcy? Zobaczmy. Jak pan znosi zgorzeleckie korki?
Bardzo źle.
Z trudem.
Naprawdę, bardzo źle. A dookoła Zgorzelca wioski są jeszcze gorsze do przejechania. Droga jest masakryczna. Tutaj korki to już ogólnie.
Jak pan znosi zgorzeleckie korki?
Tu nie ma korków w Zgorzelcu jeszcze. We Wrocławiu są korki.
No ale proszę zobaczyć na rondo.
Nie, to nie są korki.
Nie znosimy.
Trudne są?
Bardzo.
Duży ruch, szczególnie o tej porze, prawda?
Tak, godzina 15 to jest największe. Ciężko wyjechać.
Jak sobie panowie z tym radzą?
Jesteśmy bardzo cierpliwi i musimy to znosić.
Na tym rondzie?
Na tym rondzie?
Bardzo duże.
Trudno się wydostać z miasta?
Bardzo trudno. Przejechać tędy. Zawsze wybieram
Jak pan sobie z tym radzi?
alternatywne drogi.
Często pan trąbi?
Prawie codziennie.
Zgorzeleckie korki, godzina 15. Denerwują czy nie?
Dziś mnie nic już nie zdenerwuje.
Dlaczego?
No po co mam się denerwować? Wracam z Belgii, tam są jeszcze większe.
Ale trudno się wydostać ze Zgorzelca o tej porze?
No, nie jest łatwo. Nie jest łatwo.
Słucha pani muzyki <laughs> dla rozluźnienia?
No czasami tak, ale są kierowcy, że puszczają, także damy radę.
No, całkiem w porządku.
Pan głośno słucha muzyki, to pewnie dlatego, tak? A często pan używa klaksonu?
Nie, praktycznie w ogóle.
Radzi sobie pan z tym zakorkowanym miastem.
Omijam Tak.
No to są korki, no nie ma co powiedzieć. A tutaj to już jest w ogóle masakra.
Które godziny są najgorsze?
No jakoś 15, 16, nie? Po 14.
Jesteśmy z Marcinem Procajło, właścicielem autoszkoły Zebra i właśnie jedziemy w centrum Zgorzelca, żeby powkurzać kierowców.
Dzień dobry pani.
Gdzie światła?
Tutaj dwa razy tym pokrętłem musisz przekręcić.
Raz, dwa. Dobra. Zobaczymy, czy nas kierowcy będą wpuszczać. Nie wpuszczają. Mamy wolno. Powiedz mi, Marcin, co czują kursanci, którzy są pierwszy raz za kierownicą i nie mogą się rozpędzić do prędkości powyżej 20 km na godzinę, tak jak teraz?
Powiem Ci, kursanci przeżywają bardzo duży stres. Szczególnie te osoby, które nigdy w życiu nie miały kontaktu z autem, tak? Z pojazdem. Bardzo się stresują, gdy muszą włączyć się do ruchu. No miło by było, jakby Czasem właśnie nam po prostu kierowcy to umożliwili, tak? Szczególnie jeszcze w takich godzinach między 14 a 18, tak? Kiedy ludzie wracają z pracy. I są bardzo, tak, są bardzo, <laughs> są,
Widzę kierowcę za nami i widać, że on się już bardzo denerwuje. Pewnie coś nieprzyjemnego <laughs> mówi pod nosem.
tak samo ludzie jeżdżąc myślą, że osoby, które się uczą, są tak naprawdę już doświadczonymi kierowcami i zrobią to bardzo szybko, bardzo szybko włączą się do ruchu. Tak, dokładnie, dokładnie tak.
Widzimy już, że niektórzy przyspieszają, wyprzedzają, zmieniają pas ruchu. Pan, który od jakiegoś czasu jedzie za nami, pozostaje jeszcze cierpliwy. <laughs> Zapalamy znowu i ruszamy. Ale pani za nami też wykazuje się niebywałą cierpliwością.
Jest bardzo cierpliwa. <laughs>
Marcin, jak się zachowują kursanci w takich sytuacjach, kiedy nie udaje im się odpalić za pierwszym razem? Mijają jedne światła, muszą czekać na to, aż kolejny raz zapali im się zielone. Są bardzo zestresowani?
Tak, dokładnie, no bo oni się boją, patrzą w lusterko wsteczne i po prostu widzą, że auta za nimi stoją. Jeżeli jeszcze ktoś użyje sygnału dźwiękowego, tak, bo wiadomo, każdy ktoś się tam spieszy do pracy, chce szybciej pojechać, a szkoła nauki jazdy stoi i nie może ruszyć, chociaż my jako instruktorzy powinniśmy im pomóc, tak.
A jak duży procent zdawalności możesz sobie przypisać?
No sądzę, że no
Na 10 kursantów ile zdaje za pierwszym razem?
około 3-4 kursantów.
Bo pan za nami wyraźnie traci dobry nastrój, ale <laughs> jedzie za nami już jakieś kilka minut. Testujemy cierpliwość pana. Waszą też. Trochę teraz przyspieszymy, ale pan nie przyspiesza. <laughs> Zatrzymamy się na środku skrzyżowania i będziemy próbować odpalać samochód. Próbujemy jeden raz
Uważaj, uważaj, uważaj. Niech pan
i ruszamy. Wyprzedzanie na podwójnej ciągłej. I kolejny pan.
Kursanci w Zgorzelcu nie mają łatwo, a kierowcy ze względu na pośpiech coraz częściej się denerwują. Na szczęście z autoszkołą Zebra jest spokojnie i bezpiecznie. A kierowcy zatrzymują się?
Zatrzymują się, zatrzymują się.
O, pani się zatrzymała.
Bez problemów, naprawdę.
To przechodzimy razem z panią.
Siebie Nie ma tam
A są tacy, którzy się jednak nie zatrzymują?
No i rzadko. Najczęściej to ja nie lubię, jak młodzież wymusza, ale ci nie patrzą, idą krok następny i skręcają. Że w porządku, ja nie narzekam, może dlatego, że mam kulę. No.
Kierowcy są uprzejmi?
Tak, takich kierowcy to ja bym ich normalnie wtedy. Ja bym ich wysłał tam na pole minowe, może byśmy się tam nauczyli szacunku dla przechodniów. O, normalnie kurwa widzi pan, co tu się dzieje.
Nie zatrzymują się przed pasami?
Mówię, co trzeba w tym kraju, żeby tu zrobił porządek kary śmierci. Nic więcej. Do widzenia, dziękuję.
Do widzenia. Jak zachowują się zgorzeleccy kierowcy?
O, dziwo, już teraz się zatrzymują.
Lepiej trochę.
Wcześniej tego nie było.
Czy pośpiech i kultura jazdy idą ze sobą w parze? Niestety, nie zawsze. Czasem warto jednak wrzucić na luz, bo 5 minut dłużej w korku to nie koniec świata.
Jadą i jadą i jadą.